Cześć, siemanko widzowie. Dzisiaj witam was w moim nowym filmie. Jakby coś. No, tak, jak widzicie, mega super. Mam tu totemik. Stak obsydianu trafiło mi się w tych. Miałem stół do zaklęć, ale go sprzedałem. Nie wiem, czy mi się kupił rynek. Sklep za walutę, sklep za ten. Gdzie ten rynek? Dobra, wpiszę ukośnik rynek. Rynek. Ryjek, okej. Okay. O, co to? Do epickiej. Aha, cztery koła. Uuu, anarchiczny łuk. Za cztery koła. A jeden obsydian stół. To chyba wystawię za tysiaka też to. Boże, jakie to drogie. Czarna V I P. U, trzcina. Ej, właśnie, możemy zacząć zbierać trzcinę. To będziecie mi stół wymagać. A. Dobra, biorę go. Bo może się przydać. Dobra, słabo to wygląda. Chyba się tepniemy na spawna, co nie? Coś losowe kordy. I no to... O, teraz się tepniemy. U, skrzynia. Czy tam jest typ? Nie, nie. Nie może tam być typ. Nie. O, ludzie. Ja się tak stresuję, mam totem. Mi padnie totem, no to po mnie. Dużo to skrzynek. Nie wiem, czy ludzie po prostu widzą i stawiają. Ale, no, wiecie, spoko. I dobra. O! I wykopiemy tą skrzyneczkę, żebyśmy mieli sobie stąd. Kurde. Moja skrzynia! Gdzie skrzynka? Lecimy po powietrze. A ja muszę zjeść. Gdzie jest ta wyspa? O, tu. Dobra. Uuu, jakiś ten to był trap chyba. Aha, dobra, mam ten głupi kilof. Przydałby się ten.
I co to jest? O, kordy. I dobra. Na twoim sektorze spadł zrzut. I chyba idę. O! Idę gdzieś blisko. O ludzie. Jak to będzie gdzieś zrzut, to... O Boże, na bank tu. Ej, ej, jakby coś, jak oglądacie Sagiego i tych innych, no to chyba znacie to miejsce. Bo jak nie, no to trochę dziwne. Ja. Au. O Boże, administrator. O, ludzie. Ujdź, ała. Ej, czy ja się zbliżam? O. Gdzieś tu kordy. Gdzieś tu są to kor- te kordy do. Ła! A, muszę się podbudować. Kordy. Co to jest? Ej, chcecie się gdzieś tepnąć może? Au! A, nic mi nie jest. Uf. Ale ludzie, jak zginiemy, to będzie przechlapane. Z totemikiem. Ale to... Nie! O, ludzie. Ja się tak przestraszyłem, że będę musiał... Dobra. Jak stąd? I gdzie te kordy? Okej. Dobra, lecimy za tymi kordami. Zrzut koordynaty. A! Ło. Na twoim sektorze koordynaty. O Boże, ktoś popełnia zabójstwo. Boże, no nie.
A jak coś, jak oglądacie moje filmy, to polecam wam bardzo gracza Oliti, Oli Tiger. A nie, sorry, podałem jego nick. No, no to polecam wam takiego gościa OliTuber. Mój kolega chętnie by, chętnie by po prostu, wiecie, chciał. Czy to jest kordy zrzucane? Ło. Oj. A! Boże, prawie mi padł totem chyba. Dobra. Ej, to chyba będziemy trapować. Tylko że jak mi totem padnie, to po mnie. Ej, proszę, dajcie suba. No, gram, mam, mam totem, dla mnie to rzadkość na anarchii. Serio. A, jakby coś. Y, będę... O, tu gdzieś są te kory chyba. Gdzie to jest? Następnie... No, za... No, jakby coś. Będę ro, będę ten... Tutaj na Anarchii G G. Mm, taki jakby organizował event, no bo będę po prostu, wiecie, no. Kurde, gdzie są te kordy? No będę stał i jak ktoś do mnie podejdzie, to może dam mu jakiś item. Uuu, to jest to. Tu gdzieś są te kordy. A, pewnie już zniknęły. Ej, ej, ej. Kordy zniknęły, trzeba samemu zgadnąć chyba, gdzie to jest. Ale tu jest dobrze. Ej. Eee. O, co to? Dobra. Oż, kurde. Nie, ja się chyba tepam do kogoś.
Jak się teleportuje? Nie no. O, chyba zrobimy trapa, spoko. Albo wejdziemy tam na samą górę. Tylko jak spadniemy i nam potem padnie, to będzie po nas. Ale nie no, widzowie. Chyba... No, dawajcie łapki w górę, subskrypcje oczywiście, żebym dawał wam więcej tych. Uuu. Kurczę. Ej, to dobra. Dla was to będzie jak jakiś... No, a to... Ja... O, owieczki, owieczki, owieczki. Zrobimy chyba sobie łóżeczko. Albo obsydianowy domek. Gdzie ta droga do tej owca? O Boże. A! Au! Au, au, au. A! Nie. Sorry, widzę. A! Nie. Czy ja się boję? Dzisiaj może będę też robił filmik różny, taki na mody. Będę grał na modach i takie tam. Nie wiem, jak wam się podoba takie coś, to dajcie łapkę w górę, proszę was. A i teraz będzie najgorsza rzecz. O! I jestem. Uf. Au. Za coś zjem. Oj. Nie no, widzowie. Chyba kończymy odcinek na dziś. Zbierzemy sobie tylko pochodnie. Cyk. Nie działa. Dobra. Jak myślicie, kończymy? Au. Dobra. Pa, pa widzowie. Pa.